Słuchaj, wśród narodów wiela jednemu się ludowi dzień ogromny zbliża. Idź tam, jego rycerze noszą krzywe szable jako księżyc dwurożny, jako rogi diable. I rękojeść tych kordów nie ma kształtu krzyża. Pomóż im, oni mają walkę rozpoczynać, taką, jakąśmy niegdyś z Panem niebios wiedli. Oni się będą modlić, zabijać, przeklinać. Oni na ojców mogiłach usiedli i myślą o zemsty godzinie. Ten naród się podniesie, zwycięży i zginie. Miecze na wrogach połamie, a potem wroga myślą zabije. Bo myśl jego ogniste ma ramię, ona jak powróz wrogi uwiąże za szyję i związanych postawi na takim pręgierzu, że wszystkie ludy wzrokiem dosięgną i trwaniem.
Królu, niechaj poszukam w diabelskim psałterzu modlitwy na dzień, co się zowie zmartwychwstaniem. Zamówię ją znów, ją za ów naród. Dziś pierwszy dzień wieku, dziś mamy prawo stwarzać królów i nędzarzy na całą rzekę stuletniego cieku. Więc temu narodowi stwórzmy dygnitarzy, aby nimi zapychał każdą rządu dziurę. A gdy wzrośnie ich potęga, ten naród, jak piękna księga, w starą oprawiony skórę, pergaminowym świecić będzie czołem.
Nieskończoności błękicie, a Bóg ją zetrze palcem lub wleje w nią życie, jak posąg gliniany Adama.
Twoje święte zmiłowanie tu na ziemię ześlij nam. Twoje święte zmiłowanie tu na ziemię ześlij nam. Boże wielki, my w pokorze o Twą łaskę prosimy Cię. Wola Twoja wszystko Ty nad nami zlituj się.
Jedną myśl wielką roznieć, niech pali żarem, a stanę się tej myśli narzędziem, zegarem. Na twarz ją pokażę, popchnę serca biciem, rozdzwonię wyrazami i dokończę życiem. Jam się w miłość nieszczęsną całym sercem wsączył. Nieraz z myślą wzburzoną w ciemnej idę lasy. Szczęk broni rzucam w sosę rozchwianych hałasy. Widzę siebie wśród świateł czarodziejskich sławy, wśród promienistych szyków. Szyki wstają z ziemi. Ziemia wstaje jak miasto odgrzebane z lawy.
Przepraszam, ja, ja mu coś powiem jeszcze, nie ma pan. Nie mogę mu podpowiedzieć coś jeszcze.
Głupstwo.
Parę zdań mu się.
Dzieciństwo marzeń. Ja nie mam wiary. Żyć albo i nie żyć. Miłość? Zapomnę o niej. Wśród światowej burzy pozostanie głos wspomnień.
Na luzie, na luzie.
Trzeba mi nowych skrzydeł.
Ja ci powiem, ja ci dam skrzydła osobiste.
Nowych dróg potrzeba. Jak Kolumb na nieznane wpływam oceany z myślą smutną i sercem rozbitym.
Kordianie,
Ten głos rozwiewa złote zapały świtanie. Zamknięty jestem w kole czarów tajemniczem. Nie wyjdę z niego. Mogłem być czymś.
I jesteś czymś.
Będę niczym.
Ja cię proszę, daj mi dwa, dwa zdania.
Ogród. Lipowe aleje, jesień.
Dwa zdania mi daj. Daj mi dwa zdania, ja ci, ja ci dam dwa zdania.
Kordian i Laura zsiadają z koni.
Burmistrzu mój kochany, ja cię znam.
czemu Kordian taki smutny? Znalazłam dziś rano w imionniku wierszami kartę zapisaną. Poznałam rękę. Pióro, o nie, raczej duszę. Czemu się pan mój schyla?
Odmiatam i kruszę gałązki, ciernie, chwasty spod stóp twoich, pani. Cierń, co mi zrani rękę, nikogo nie zrani.
Kordian zapomniał, że ma matkę. Matkę wdowę. Cóż to? Kordian brwi zmarszczył? Chmurzy się? Rumieni?
Zapytaj się drzew, pani, dlaczego w jesieni szronem dotknięte noszą liście purpurowe. To tajemnica szronu.
Usiądźmy w alei. Któż z nas pierwszy obaczy gwiazdę dobrze znaną?
Nie ujrzę jej, jeżeli to gwiazda nadziei.
A jeśli gwiazda wspomnień?
O, dla mnie za rano na bladą gwiazdę wspomnień.
Gdzież gwiazda Kord-, y, Kordiana? Jak się nazywa?
Przyszłość.
W której stronie nieba?
O, nie wiem, nie wiem. Jest to gwiazda obłąkana, co dnia ją trzeba tracić, co dnia szukać trzeba.
Kordian ma piękną przyszłość, talenta, zdolności.
Tak, gdy mnie spalą męczarnie, to będę świecił ludziom próchnem moich kości. Talenta są to w ręku szalonych latarnie. Ze światłem idą prosto topić się do rzeki. Lepiej światło zagasić i zamknąć powieki, albo kupić rozsądku, zimnych wyobrażeń, zapłacić za ten towar całym skarbem marzeń.
Hm, jaki dziś Kordian gorzki.
Pani, patrz tam na niebo. Oto duchy Danta. Tam się na starym drzewie wichrzy szpaków stado. Zaleciały przelotem i do snu się kładą. Wiatr przez noc będzie liście zbijał, one prześnią noc całą drzew ginących kołysane pieśnią. Anioł przeczucia śpiącym wskaże lotu szlaki, a gdy się zbudzą, drzewo powie: lećcie, ptaki, nie mam już dla was liści. Jam się zestarzało przez noc, kiedyście spały.